Jestem architektem, jesteśmy w moim biurze projektowym, Grębski Pracownia Projektowa. Zajmujemy się głównie projektowaniem budynków mieszkalnych, zarówno jednorodzinnych, jak i wielorodzinnych. Moja pracownia to dwa biura architektoniczne, to ośmiu bardzo dobrych architektów. Prowadzimy biuro w Opolu i w Nysie. Głównie projektujemy inwestycje deweloperskie. Jest to średnio rocznie około dwadzieścia pięć tysięcy metrów kwadratowych tak zwanego P U M u, co przekłada się na inwestycje o wartości około stu dwudziestu pięciu milionów złotych rocznie. W całym procesie projektowym ten gabinet jest kluczowy. W tym gabinecie rozpoczynamy proces projektowy i tutaj prezentujemy klientowi pierwsze wizualizacje, animacje i omawiamy cały projekt na rysunkach, omawiając układ funkcjonalny, wykorzystane materiały i wielkość budynku. I w tym gabinecie również odbywa się najważniejsza rzecz, jaką jest przekazanie finalnego projektu i uzyskanie pozwolenia na budowę. Projektujemy przy użyciu najnowocześniejszego oprogramowania. Robimy to oczywiście w trójwymiarze, ale to tutaj, na tym stole i na papierze powstają kluczowe zmiany konsultowane z inwestorem, inżynierami i architektami. To w ten sposób rozwija się projekt, który kontynuujemy w AutoCADzie.